Witaj, ukochana duszo. Energia aniołów jest obecna w Twoim życiu w tej chwili, przynosząc przesłanie uzdrowienia i odnowy. To, co wydawało się ukryte, to, co wydawało się niemożliwe do ujawnienia, teraz wychodzi na jaw. Anioły proszą, abyś nie przestraszył się nadchodzących zmian. Są one niezbędne dla Twojego wzrostu duchowego i emocjonalnego. Coś, co było ukryte, zostanie wyjawione nie po to, by cię zranić, ale by uwolnić cię od ciężaru, który dźwigasz od tak dawna. To nie jest wyrok, to wyzwolenie. Teraz jest czas, by zastanowić się nad działaniami innych osób, a przede wszystkim nad własnymi postawami. To normalne, że ci wokół ciebie popełniali błędy, ale to, co naprawdę się liczy, to to, jak ty na to zareagujesz. Pamiętaj, że wstyd nie jest karą, ale okazją do transformacji. To, co zostało zrobione źle, teraz jest zaproszeniem do naprawienia, przebaczenia i przywrócenia harmonii w twoim życiu. Nie trzymaj urazy, ponieważ to tylko przyciąga więcej negatywności. Uwolnij się od bólu przeszłości i pozwól się prowadzić miłości i mądrości aniołów. Dzisiaj anioły chcą, abyś wiedział, że jesteś godzien pełnego i szczęśliwego życia. Niezależnie od popełnionych błędów, przebaczenie i pojednanie są w twoim zasięgu. Miej odwagę uwolnić się od wszystkiego, co ci już nie służy, i przyjmij nowe. Istnieje potężna energia uzdrawiania wokół ciebie, gotowa przywrócić i o to, co zostało uszkodzone. Jesteś w cyklu głębokiej transformacji, gdzie wszystko, co negatywne i mroczne, jest rozpuszczane, aby ustąpić miejsca czemuś piękniejszemu i pełnemu światła. Oświadcz w komentarzach. Uwalniam się od ciężaru przeszłości i pozwalam sobie żyć w pokoju. Pamiętaj, że wstyd, który ktoś odczuwa, jest jedynie odbiciem gęstej energii, która teraz może zostać przekształcona w okazję do wzrostu. Nie ma nic złego w popełnianiu błędów, ale ważna jest intencja uczenia się na każdym kroku. Dzisiaj anioły prowadzą cię, abyś mógł zrozumieć lekcje przeszłości i podejmować decyzje bardziej zgodne z twoim prawdziwym ja. Wstyd może być siłą paraliżującą, ale jeśli na to pozwolisz, może stać się paliwem do zmiany. Anioły proszą, abyś spojrzał w głąb siebie i znalazł przebaczenie, nie tylko dla innych, ale także dla siebie samego.
Jesteś w kluczowym momencie, aby stworzyć nowe ścieżki w swoim życiu miłosnym. Energie, które były zablokowane przez strach lub wstyd, teraz zaczynają się otwierać, a drzwi miłości i pokoju otwierają się przed tobą. Ten, który wcześniej się oddalał lub próbował coś przed tobą ukryć, teraz jest wrażliwy, uznając własną ludzkość. Ważne jest to, jak ty się w tej chwili ustawisz. Wybierz pokój, wybierz zrozumienie, wybierz miłość. Transformacja jest w twoich rękach. Dzisiaj anioły nadal są przy tobie w momentach pokoju, jak i w godzinach niepewności. Prowadzą cię ścieżką odnowy. W tej właśnie chwili proszą, abyś poczuł w swoim sercu zaufanie do wszystkiego, co ma nadejść. Kiedy ktoś próbuje coś ukryć, strach zazwyczaj stoi za tym działaniem. Ale dzisiaj anioły uczą nas, że w miłości strach nie ma miejsca. Prawdziwa miłość to ta, która obejmuje wrażliwość, uczciwość i przejrzystość. Nieważne, co było ukrywane, ważne jest to, że teraz prawda się objawia, a z nią okazja do wzrostu i nauki. Wstyd, który ktoś odczuwa, jest jedynie konsekwencją blokady, którą można przezwyciężyć poprzez zrozumienie i przebaczenie. Nie pozwól, by działania innych cię przygnębiały. Miłość, którą czujesz do siebie, jest kluczem do twojego pokoju. Jeśli ktoś się oddalił lub próbował coś ukryć, teraz jest szansa, by pozwolić prawdzie płynąć. Masz moc wyboru, jak na to zareagujesz. Nie pozwól, by negatywne uczucia, takie jak złość czy frustracja, zawładnęły twoim sercem. Anioły proszą, abyś uwolnił się od wszelkich resztek uraz. Przebaczenie nie jest dla innych, ale dla ciebie. Kiedy przebaczysz, uwolnisz siebie i otworzysz przestrzeń, by prawdziwa miłość mogła zakwitnąć w twoim życiu. Uwierz, że działania innych nie definiują, kim jesteś. Ważne jest to, jak sobie z tym radzisz i co wybierasz stworzyć z tej chwili. Miłość w twoim życiu będzie prowadzona przez mądrość aniołów. Nawet jeśli niektóre sytuacje były trudne, teraz jest czas na uzdrowienie. Dzisiaj anioły mówią o wielkiej transformacji, która dzieje się w tobie. Wszystko, co było ukrywane w tajemnicy, wszystko, co wydawało się stracone, teraz zostanie przywrócone. Czasami, gdy coś jest ukrywane przez długi czas, potrzebne jest przebudzenie, aby światło prawdy mogło przeniknąć i przynieść uzdrowienie. I właśnie to dzieje się z tobą.
Stajesz się silniejszy, mądrzejszy, bardziej świadomy siebie i swoich emocji. Nie bój się objawień, ponieważ nie mają one cię zranić, ale uwolnić. Pamiętaj, że trudności, z którymi się spotykasz, nie są znakami porażki, ale okazjami do wzrostu. Jeśli ktoś próbował coś ukryć, być może było to próba uniknięcia bólu lub konfliktu. Jednak prawdziwy pokój przychodzi dopiero wtedy, gdy pozwalamy sobie być autentycznymi, gdy pokazujemy światu, kim naprawdę jesteśmy. Wstyd, który ktoś teraz odczuwa, może być mostem do pojednania. To jest idealny moment, aby otworzyć serce i pokazać, że nawet wobec błędów, miłość zawsze znajduje sposób, by się Nie ma potrzeby oddalać się od tych, którzy potrzebują przebaczenia. Wręcz przeciwnie, to czas, by się zbliżyć, uzdrowić i przekształcić każdy ból w nową okazję. Energia przebaczenia jest bardzo potężna i może zmienić wszystko wokół ciebie, gdy na to pozwolisz. Ciężar przeszłości się rozpuszcza, a ty jesteś w stanie iść naprzód z lekkością i jasnością. Masz moc, by uwolnić się od wszystkiego, co cię trzyma w przeszłości, a dzisiaj anioły są tutaj, by ci w tym pomóc. Pamiętaj, że miłość jest silniejsza niż jakikolwiek błąd. Prawdziwa miłość nie wymaga doskonałości. Ona przyjmuje, rozumie i leczy. Przebaczając, uwalniasz zarówno siebie, jak i innych, tworząc przestrzeń, by miłość mogła objawić się w twoim życiu w pełni i bezwarunkowo. Nie trzymaj się już cieni przeszłości, ale pozwól, by światło miłości i prawdy oświetlało wszystkie twoje ścieżki. Oświadcz w komentarzach. Przytulam moją podróż z ufnością i radością, wiedząc, że miłość mnie prowadzi. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając twoją drogę miłością i pokojem. Niechaj znajdziesz siłę i odwagę, by objęci każdy nowy dzień z nadzieją i wiarą. Amen.